Um, witajcie w trzydziestym siódmym odcinku z gry e, PokeLife. Z tej strony EnkiZ kropka P L i w dzisiejszym odcinku e, będziemy wbijać powoli tak level um, Butterfly, e, Butterflyowi. Butterflyowi, no chyba tak. Um, jak widzicie, gdzie jest e, Absol, bo po, po prostu Absol był po prostu za bardzo drogi. On po prostu kosztował mm, chyba tam dziesięć, nie, kosztował tysiąc punktów zasług i tam dwa, dwa miliony um, kurczę, jenów, o. A dzisiaj był też, um, jest um, skup dyń i za to sto pięćdziesiąt dyń, które miałem, kupiłem sobie e, pięćset punktów zasług i potem sobie wymieniłem, miałem ponad trzy miliony, a te trzy miliony wydałem e, na, już nie pamiętam na co. O. Facepalm. Na hi, e, Himo... Aha, a już wiem. Himotopa sobie, czy Himotopa, czego, nie wiem, nie wnikam w jego nazwy, sobie ku-, e, ten, e, kupiłem tam wcześniej, o wiele wcześniej. E, a, szukacz e, i tam kilka modułów i też sobie kupiłem e, aha, Księgę Jagód. Miałem sobie też kupić Pokédex, ale by mi nie wystarczyło przecież. Aha, dzisiaj jest, e, Pokemona dnia jest e, Chimecho, czy jakoś tak, a więc idziemy na e, nawiedzoną wieżę. Jak widzicie, też są, e, są, był, był ten, jakiś, e, kurczę, no po prostu była, no ulepszenie gry i tyle, bo zapomniałem, jak to się nazywa. <clears throat> No, Butterfly, Spoink. Nie, nie udało nam się go złapać. Em, dalej. Też się nie udało chyba? Nie udało się, no. Tak myślałem. E, kolejny Spoink. Trudność złapania trzy. Też nie złapał. Kolejny Spoink. Też się nie złapał. No nie no, jakoś one się dzisiaj tak dziwnie nie łapią w ogóle. O, to mało pieniędzy, tak? Tak? Nie no, o dwudziesty level. Poszieny. Posziena, tak. Chyba tak się to wypowiada. Nie wiem. Posziena. Kolejny Spoink. O, trzy H P, ale spoko. Nas pocisnął w mm, drugiej rundzie. trzy H P. No nie możemy się wyleczyć nadal. Uff. Jeśli tylko złapię, to będziemy mieli ka- No, dlaczego nic się nie, zł-, nie łapie w ogóle? Taki pechowy dzień czy coś? Jak się tylko nie złapie, to będę... No dlaczego nic się nie łapie? No po prostu, no... A, na Barboacha popolujemy, może jakiś Barboach będzie, za dziewięć tysięcy się uleczymy wreszcie. Albo na przykład tego Pokemona złapali. O, jest, nareszcie. Mamy kasę, dwanaście tysięcy, jest. Wreszcie możemy się uleczyć. Nie uleczyłem się. Och.
Teraz możemy się uleczyć. No. Um. Dalej. <clears throat> Walczymy. Aha, jak ostatnio widzieliście był filmik, jak szybko, łatwo i przyjemnie zawiązać sznurówki. No, tym moim trikiem. Kolega, znaczy nie kolega, tylko ktoś mi powiedział, że pamiętam kto. O tym. Ralts. O nie, ten Pokémon. Ach. Ktoś mi powiedział o tym triku, no i sobie zobaczyłem i nagrałem filmik. Taki mały vlog, tylko że bez twarzy. O. Już mam dwadzieścia pięć tysięcy. dwadzieścia cztery, ale już dwadzieścia pięć. Dalej ekspimy Spike. Ach. Możemy sobie troszeczkę też kupić zaraz um, Nest Ball, bo mamy mało już, bardzo mało. Um, o kurczę, nie to. Poke sklep. Um, to mamy prawie tyle samo Great Balli niż Nest Balli, co tak może być nie może. Um, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. O nie, da się. sześćdziesiąt, aha, da się. sześćdziesiąt. Um, siedemdziesiąt. <gasps> Poczekajcie, będzie um, osiem. Ja jestem spełniony, mam ponad sto, zaraz będę miał ponad sto. Um, cztery, nie, no pięć nawet się da. Mamy sto pięć Nest Balli, jej. Jestem taki spełniony. O, i też statek widmo zniknął i dlatego jest, wiecie, e, Scope już. I wracamy do, stare, do starego, spokojnego PokeLife'a. O! Sableye. O tego Pokemona ani razu jeszcze nie złapałem. Um, co ja wystawiłem? No, chyba co się ze mną stało? Dlaczego ja wystawiłem tego Pokemona? Powiedzcie. To było dziwne. Bardzo. I znowu potrzebujemy kasy. I musimy iść na um, kombiny. Bo potrzebujemy kasy. Clamperl. Ach, naprawdę jestem głupi. To jeszcze raz pójdziemy na tą um, wybrzeże, na to wybrzeże. O, piętnaście białych jagód. Clamperl. Tym razem weźmiemy go trawiastym. Znowu chyba go złapiemy, nie wiem, nie złapaliśmy go, niestety, taki pech. Pechowy odcinek w ogóle. O, Barboach nareszcie. Niech się tylko złapie, niech się tylko złapie. Jest! dziewięć tysięcy. Yeah. Zdołaliśmy wyleczyć wszystkie Pokemony. Jej! O, czternasty Pokiena. Poochyena, nie Pokiena.
Em, dalej. Może coś wreszcie się złapię. O, Michti, Micht, Michtiena? Tak, chyba. Michtiena. Tak się chyba nazywa. E, szesnasty na osiemnasty. Kto miał niby mieć szansę? He? No. Taki jestem mądry. O, kolejna. Porszyna. Niech tylko złapie, niech się tylko złapie. No i nic. No fajnie, no. Ach. A, poczekajcie, zrobię cięcie i do was, do was zaraz, zaraz wracam. Jak już będę miał punkty akcji, chyba już nie będę robić cięcia, bo mi się nie opłaca. Skoro już zacząłem. To już chyba tak na wizji zrobię te punkty akcji. <clears throat> E, a, i jeszcze jedno. E, kurczę, o czym to ja chciałem powiedzieć? O, zapomniałem. Tak, skleroza. Ha. O czym chciałem powiedzieć, ale już zapomniałem. Hm. Kurde. Wow, lag. A, lol. Już dobra, wszystkie strony odwiedziłem i możemy iść expić. Duskull. Ma tutaj. No Duskulla wygrał. Ciekawe, czy się złapie. Nie złapał się. Dalej. O, Spoink. Dalej. Złapał się? Nie złapał się. Tak myślałem. E, ojej! Jej! Dobra, damy go Lurbalem. Ale nie, chyba Great Ball jest lepszy od, od Lurbala. Więc po co rzucałem Lurbala? Ha, facepalm. Ah. Spoink. Kolejny. Nie złapany zapewne. No tak myślałem. O, Szupit. O. Niepokonany. A. Jestem dziwny. Nie odróżniam w ogóle typów chyba. Hmm. Już niedługo. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę i będziemy mieli pięć tysięcy. <laughs> Ciekawe, czy chyba w tym odcinku już nie zdążymy tego levela wbić. No nie, na pewno. Aha, i też y, chyba poza wizją wbijemy level Relicantowi i Kacleon, Kacelo, nie wiem, tego temu, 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 wiecie, Kacleo coś tam. Nie wiem, chyba też wbiłem poza wizją, nie wiem. Znowu, o, Duskull, siedemnasty level. Co ja wystawiłem? Je, dobrze wystawiłem. <laughs> Ja już w ogóle typów nie odróżniam. Źle ze mną. O nie, nie uleczyłem się. Ach.
Jeszcze go złapię, może. Nie złapałem go niestety. O, Poochyena. I ostatni Pokémon w tym odcinku. Duskull na trzynastym levelu. Yeah. A więc e, chyba to już ostatni, na, tak ostatni Pokémon, który się złapał. A więc oglądajcie kolejny odcinek z PokeLife z systemu EnkiZ kropka p l, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema. Aha, jeszcze jedno. Chciałem, chciałem pozdrowić Dawida Play Games. Siema.